Back with another one of those block rocking beats. Back with another one of those block rocking beats. Back with another one of those block rocking beats.
Yo, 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 witajcie, z tej strony Teru, a dzisiaj was witam w kolejnym odcinku z Play Your Life. I jak widzicie, dzisiaj jesteśmy przed nowym budynkiem postawionym przez administrację, czyli nową bazą, gdzie będziemy jeździć po prostu takimi vanami, gdzie będziemy przewozić najprawdopodobniej jakieś różne rzeczy. Dlatego mam taki właśnie strój, takiego fajnego gościa budowniczego, ale niestety ta praca jeszcze jest nieaktywna chwilowo. Zaraz wam zaprezentuję, jak ona wygląda. Co tutaj jest? Sala jaka? Ojejo. Sala konferencyjna, czyli takie po prostu przeprowadzam rozmowę. Jaka plazma, o kurde. No jak widzicie, Player Life się tutaj stara. Co tutaj mamy? Kierownik, o no to ja jestem kierownikiem, gitara siema, ja kierownik jestem. Oczywiście przypominam wam o łapce w górze, no jakimś tam pozytywnym komentarzu. Dobra, lecimy dalej. Sekretariat, sekretariat. Dobra, co tam dalej mamy? Tu mamy wyjście. Wow, śliczne to jest, nieźle. Postarali się i... No i WC. Okej. No to nieźle. Dobra, wychodzimy. No jak widzicie, to jest tyle. Tak mniej więcej prezentuje się ten dany budynek. Zaraz wsiądę do mojego pojazdu. Niestety sprzedałem mój cały nabytek i pozostało mi tylko niestety nic. Chwilowo tylko Clover, spokojnie. Za niedługo na jakiegoś buleta się pozbiera. Pozbieram na buletę i myślę, że będziemy się lansić, tak zwany lans. Dobra. Oczywiście wyniki konkursu będą pod koniec filmiku. Jeżeli ktoś tam po prostu się zgłosił, to wyniki będą pod koniec filmiku. Oczywiście giveaway był o 25k, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Dzisiaj troszkę sobie pojeździmy tak na luzie. O, policja, uuu. A czyżby będzie pościg? Zaraz zobaczymy. Przypominam również was o łapce w górze, bo właśnie zapominacie, tylko 70 łapek dobiliśmy. A nie, on już na jakąś akcję pojechał. No dobra, nieważne. No to tak, chciałem zacząć historię od tego, że straciłem mój majątek warty 150k tylko dlatego, że kolega nie chciał mi oddać mojego pojazdu. Po prostu sobie wyszedł, nie chciał mi oddać pojazdu, bo mu sprzedałem. Powiedział, że pieniądze mi odda za niedługo. Niestety mi nie oddał. I po prostu zostałem owalony. Administracja mi nie chce oddać moich pieniędzy i po prostu jestem w czarnej dupie. Za przeproszeniem i muszę po prostu teraz czekać, aż mi po prostu te pieniądze odda. Ojeju, a ich staranowałem, a i tego nie było, nie? A jak chcę, żeby pościg zrobiono? Ło, będzie pościg, halo, będzie pościg? Ej, będzie pościg, będzie pościg, będzie pościg?
Coś napisał, tylko... O, nie wiem co. Dobra, nie jedź już. Nie, dobra, chyba mam mnie gdzieś. No dobra, no to jak widzicie, jeżdżę niestety tylko Cloverem. Dzisiaj z wami chciałem tutaj właśnie pogadać sobie tak na luzie, jakoś tam nie odgrywać ważnej roli, <laughs> tak zwane. Tak, na luzie odcineczek. Jak widzicie, już trochę sobie to pojeździliśmy i postanowiłem, że sobie jeszcze pojedziemy w jedno miejsce do Los Santos. Takim większym kółkiem, trochę dalej pojechałem. Co tam jeszcze? No niestety jestem na tę administrację nieźle wkurzony, bo mnie po prostu nie chce oddać pieniędzy. W ogóle nawet nie odpisuje na moją apelację już od ponad tygodnia. Mija już prawie 2 tygodnie od tego. No i jest po prostu słabo. O, tu jest ta właśnie praca, co wam pokazywałem na poprzednim odcinku. No niestety jest dość słabo, ale niestety to nie zawsze wszystko gra i to jest jednak... No to jest wielki minus. Teraz naprawdę wielki minus pokazała administracja, że mi nie chce dać tych tam 150, tak jak już pamiętam, już nawet zapomniałem, jaka ta kwota była dokładna. No i niestety tak to jest. Ej, poczekajcie, bo mi w ogóle paliwa zabraknie. Ej, to ja muszę wrócić po paliwo jeszcze, bo przecież zaraz stanie i będzie słabo. Jeżeli chcecie, żebym z kimś odcinek nagrał, to tam napiszcie i dajcie łapkę w górę, bo jest dość słabo, naprawdę jest dość słabo. Dość rzadko nagrywam, ale staram się tutaj teraz częściej nagrywać te odcinki, żeby nie było tak rzadko, serio. O nie, jeszcze mi, o nie, już paliwa nie mam. Uwaga, dobra, zdążyłem. Ej, dobrze, że się wróciłem, nie? Dobra, tyle starczy. I zaraz wam pokażę strefę DM. Strefa DM polega na tym, że z klanem jest taki teren, gdzie po prostu w siebie strzelacie, można się niszczyć, można się taranować i zdobywacie po prostu teren, czyli za pomocą oczywiście swojego klanu. Jest to dość spoczko moim zdaniem. Czekajcie, tędy się da pojechać? Nie, bo ja mam mapę włączoną, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Dobra, możemy chyba tędy pojechać. Trochę nieprzepisowo jeżdżę, ale myślę, że się nic nie stanie. Mam nadzieję, że administracja nie ogląda odcinku. O nie, nie wolno. W ogóle na live'ie byli ostatnio administratorzy, to było spoczko dość. Tam trochę może nieprzepisowo jeździłem, ale... Ło, co to się stało? Ogranicznik prędkości mi się włączył. Co? O, Teru. Czekajcie. Coś. Co się stało, lol? O, Świerus, o, frajer. <laughs> Pozdrawiam Świerus samego ziomka. To jest oczywiście Świeracki, nie? Kto tam Świerackiego z YouTube'a nie zna, oczywiście pozdrawiam. Dobra, lecimy do strefy DM. DM, niestety wam nie zaprezentuję, jak ją zdobyć, bo po prostu nie ma tutaj moich członków, moich ziomków niestety. Ale pozdrawiam ich bardzo serdecznie.
Dobra, o, tu są polskie <laughs> flagi oczywiście. Dobra, jedziemy sobie, jedziemy sobie. O nie, tam brzydkie rzeczy były, tego nie, tego nie czytamy, bo mi YouTube zablokuje zaraz filmik, tak jak mój poprzedni z FFS Gaming, na którego serdecznie zapraszam, bo tylko 10 łapek w górę. Trochę tak słabo wam powiem, ludzie, no słabiutko, słabiutko. A ja się powiem, że no staram się na odcinkach. Ja to już z kamerką bym nawet chętnie nagrał, nie? No ale to wszystko właśnie od oglądalności mojej, nie? Muszę częściej nagrywać. Źle pojechałem, źle. Wróć, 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 wróć. Oczywiście odcinek nagrywam o godzinie 23 i nie wiem dokładnie kiedy jeszcze go wrzucę. Więc tak. Po prostu staram się odcinki z Play Your Life'a wstawiać częściej, nie? Żeby nie było, że Teru nie nagrywa, nie? Dobra, zjedziemy sobie w tędy. Tylko chciałbym, żebyście naprawdę dobili tak 100 łapek, tylko kurde, muszę częściej nagrywać. Oczywiście to nie jest takie wszystko łatwe, ja rozumiem. Ale no właśnie damy radę, myślę, że damy radę w końcu. Tędy pojedziemy? Dobra, tędy możemy pojechać i zaraz tu będzie strefa DM, będę musiał włączyć, poczekajcie. Powinno działać, dobra. Nice. I zaraz wam wszystko pokażę. Strefa DM, o, jest tam już taki szary punkcik. Niom, niom, niom. Tak, tu jest szary punkt. I tu jest strefa, gdzie można po prostu się rozjeżdżać, można strzelać, nie, chyba nie można strzelać w siebie. Jeszcze tu nie próbowałem, ale tu można rozjeżdżać się wszystko i to są tak jakby taki gang, jak to się nazywało? Strefa DM, gdzie po prostu można robić wszystko po prostu, mówiąc jednym zdaniem. I tutaj tak to wygląda, że tu po prostu przejmujemy ten teren i tam mamy jeszcze, o tutaj taki budynek, o pomarańczowy, zaraz wam go pokażę. Zaraz wam pokażę, zaraz wam pokażę. Ej, masakra z tym klowerem się jeździ, nie? Ja się przyzwyczaiłem do takich szybkich pojazdów, Bullet, a tu takim gunwem jeżdżę. O, jak widzicie, Hotel Jefferson, gdzie tu się jakoś pieniądze odbiera, tylko to oczywiście nie jest nasz, nie? Tylko musimy przejąć cały ten punkt DM po prostu. Dobra, my stąd spadamy. Spadamy stąd. Przypominam wam również o łapce w górę, żebyście nie zapomnieli. Już chyba mówię trzeci raz, przepraszam, żeby tu zaraz się jakiś hejter się nie znalazł i mnie nie zhejtował, że Teru na łapki leci, tak jak to kiedyś było. Pozdrawiam hejterów, hejterzy zawsze spoko. Co to jest? Lol, hot dog, hot dog. Ale fajne, ej, mogę hot doga sobie kupić? Ej, żartujesz? Jo, nie wierzę w to. Hot dog z ketchupem. Pustynny orzeł. Chcę hot doga z ketchupem. Dobra, posiłek odnawia twoje życie. A, odnawia życie, dobra. Pustynny orzeł. I mogę z digla strzelać? Ej, czemu nie? Nie, nie mogę strzelać. Ej, nie mogę strzelać, lols. Nie rozumiem tego, dobra, nieważne. Ale mam digla, jej śmiesznie, dobra. Uruchom silnik.
Okej. No to tak. Dzisiaj już wam pokazałem pracę. Nową pracę najprawdopodobniej magazyniera, którą za niedługo dodadzą. Tą strefę DM, która też jest dość spoko, jeżeli macie swój właśnie klan. Właśnie z klanem możecie atakować. No i jakieś tam pogadanki z tym jeszcze, że pieniądze straciłem niestety. Czyli taki można powiedzieć wieczorny Teru, wieczorny Teru. Ej, zróbmy może ludzie taką serię wieczorny Teru, że sobie będziemy rozmawiać, ja będę sobie jeździł i na jakieś różne tematy gadał, nie? Ej, to nie będzie głupie. O, tu też jest. A jak przewalę, to co się stanie? A nic się nie stanie. No to... O, popsuł się. <laughs> No to kurde, ludzie, dawajcie. Będą łapki w górę, to ja robię wieczornego Teru. Będzie wieczorny Teru. I w tym filmie dam właśnie nazwę Wieczorny Teru. Ej, to może być spoko, ludzie. Ja już od razu nagrywam na zapas może odcinek. Nie no, żartuję. Najpierw zobaczymy, jak to będzie z aktywnością waszą. Może comebacka zrobimy tak, jak to się robi. Comeback musi być, comeback musi być. Dobra, gdzie my tu zakończymy odcinek? Gdzieś tu zakończymy odcineczek zaraz. Sobie gdzieś tu wjedziemy. W ogóle nie zacina, fajnie chodzi, mi się to podoba. Niektóre niestety serwery strasznie mi nie chodzą. Wow. Ej, dobra. Wow, jaki tu ładny budyneczek. A co to jest za budynek jeszcze? Sobie zobaczymy szybciutko. Wezmę tu zaciągnij ręczny. Tylko że na komisariat mi nie wylądował. No i mam tego digla, a strzelać z niego nie mogę. Dobra, nieważne. Wyjście. A nie, wejście, przepraszam. <laughs> Wejście, no to dość sensowne. A, to jakiś urząd jest tak jakby. Zaraz zobaczymy. Nie, tu wejść nie może. A to jest sąd. To jest sąd generalny w Los Santos najprawdopodobniej. Dobra ludzie, myślę, że wam odcinek się spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji, pozytywnym komentarzu. No i przypominam wam, jeżeli chcecie więcej łapek musi być, to będzie wieczorny Teru, czyli nagrywanie z Play Your Life, jak będę sobie rozmawiał na różne tematy, więc yo!
Let me hear some of that, homie.
For sure, homie.
Witaj w San Andres, jestem CJ z Grove Street. Dobrze wiesz, że to miasto zbrodni. Tutaj krew leje się na chodnik. Bang, słychać bang, dźwięk syren i pościg. Tu faceci szanują pęgę, tu kobiety nie szanują.